Dla niektórych chyba w większości też pierwsze, dla niektórych nie.
Dzisiaj na samym początku poznaliśmy się wszyscy, cała nasza grupa się poznała. Później zostaliśmy oprowadzeni po klubie, zwiedziliśmy wszystkie miejsca niedostępne dla kibiców. Później mieliśmy taką godzinkę, gdzie graliśmy ze sobą w różne gry planszowe, poznając się nadal się poznając. I teraz mieliśmy trening z drugą drużyną Skry, więc był on dosyć męczący, jak widać po moich kolorach. Ale bardzo dużo się nauczyłam. Tymek bardzo dużo mi pomagał, mówił mi, co mam robić, co robię źle, co jest jeszcze do poprawy. I myślę, że to jest bardzo ważna lekcja w mojej przyszłości siatkarskiej, ponieważ sama też trochę trenuję.
Dzisiaj mi się najbardziej podobało na pewno to, że mój partner, z którym trenowałam, Igor, bardzo mi we wszystkim pomagał. Jeżeli coś robiłam błędnie, to bardzo mi pomagał, bardzo mi doradzał, jak to mam zrobić. Również był bardzo wyrozumiały, no bo nie jestem siatkarką nie wiadomo jakiej klasy, więc też bardzo był wyrozumiały, że nie dawał mi od razu takich wymogów, że mam zrobić idealnie coś, idealnie mu podać piłkę bądź inne zadanie, więc naprawdę bardzo, bardzo miły był dla mnie mój partner.